Rozpoczynam kolejne nagranie. Lecimy, moi mili, dalej do kolejnej mapki. Oczywiście jak zwykle niszczymy kamery, bo ja ich nie lubię. Nie lubię być nagrywana.
Welcome to Test Chamber 4.
Totalnie nie lubię. Powiedział streamer.
You're doing quite well.
Komora testowa numer 4. Podejście numer 1. Klaps. Mam nadzieję, że tym razem się uda za pierwszym podejściem również. Kamerę zniszczyliśmy prawidłowo. A tam jej nie mogę wrzucić. Wow, Matrix. Fajnie. Niszczymy kolejną kamerę, nie lubimy kamery.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
Aby zapewnić bezpieczny przebieg wszystkich dozwolonych czynności, nie niszcz podstawowej aparatury testowej. Widzę kolejne radio. Boże, czy to radio musi być na każdej mapie? Zaraz je zniszczę.
Once again, excellent work.
Znowu doskonale.
As part of our required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
W ramach wymaganej procedury nie będziemy monitorować następnej komory testowej. Będziesz zdana wyłącznie na siebie.
You will be entirely on your own.
Powodzenia.
Good luck.
Giń, radio. Ha, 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 ha. O tak, siemasz Grinchu. Siemasz Antheire. O matko. Trudno wymówić, ciężko. Kolejna komora testowa. Jeszcze mi się nie zawiesiło. Nie no, kochani. Jak tak dalej pójdzie, to znowu przejdę cały portal. Dobra.